To my dziękujemy, to my dziękujemy.
Jesteście kapitalni. Hej, wolontariusze! Dziękujemy!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Jesteście kapitalni. Dziękujemy. Tatry dzięki wam są czyste. Jeszcze mamy następne góry, ale na razie proszę, zobaczcie sami. Wszyściutko wyczyszczone. No i kto to?
Nie ma ani jednej Tatry!
Jeszcze, jeszcze! Pijemy dzisiaj?
Mam nadzieję, że z roku na rok tych kilogramów będzie mniej, w sumie jest coraz mniej i to nas bardzo cieszy. I życzymy sobie, żeby był kiedyś, tak wiecie, taki, że zrobimy tak akcję Czystych Tatr, zrobimy sobie koncert, ja do was wyjdę i powiem, słuchajcie, zebraliśmy dwa kilo. Ale spokojnie, leżały tu obok. Więc mam nadzieję, że dojdzie taki moment, będziemy się oczywiście na to starać.
I oto właśnie nasi ambasadorzy i wielu jeszcze ludzi, którzy pomogli, zbudowali największe logo czystej Polski, czystych Tatr. Logo, które jest uczciwe, proste, zrozumiałe dla każdego, bo Polska, proszę Państwa, o dziwo, ma kształt zbliżony do liścia. I poza tym, że Hel jest płasko, a nie na sztorc, tak jak nasz, nasza szypułka, yy, wszystko jest niemal takie same, nawet rzeki są trochę podobne. Więc zobaczcie zdjęcia i filmy. Biliśmy rekord Guinnessa, nie ma jeszcze oficjalnego wyniku, bo takie są zasady, nie jest on podawany od razu, musi być zweryfikowany. Teraz już wiemy, że pobiliśmy rekord Polski, no i gdybym był Marcinem Dańcem, a nie jestem, to pewnie bym znalazł sposób, żeby wam okiem dać znać, że Guinness też chyba będzie. Tak czy siak, zobaczcie zdjęcia, zobaczcie to logo, wszystko z surowców wtórnych, napracowało się kilkaset osób, żeby to przesortować, przywieźć, ułożyć i możemy być dumni, ponieważ jest to największe, najprawdopodobniej największe logo, jakie zostało zrobione w historii Księgi Guinnessa. Brawa za to!
Słuchajcie, przede wszystkim, przede wszystkim ogromne gratulacje. Słuchajcie, e, to może wygląda tak trochę niepozornie, ale tam jest siedem ton nakrętek, e, trzy miliony sztuk i jeden ważny warunek, te nakrętki musiały być z recyklingu, czyli one musiały być pozbierane zwrotnie, to nie są przywiezione z fabryki. Także wielki szacun dla, za wykonanie, duże gratulacje dla organizatorów i jako przedstawiciel Biura Rekordów w Polsce mogę powiedzieć, że rekord został ustanowiony! Jeżeli... Rekordy Polski potwierdzamy na miejscu, natomiast jeżeli chodzi o rekord Guinnessa, wszystkie parametry zostały spełnione, ale do zatwierdzenia musimy to wysłać do nich i oni do tego muszą się ustosunkować i ocenić wszystkie materiały, więc na rekord Guinnessa musimy poczekać na oficjalne potwierdzenia.
Wielkie brawa! To jest wspólny wysiłek! To jest nasz wspólny wysiłek! Brawo dla was!
Dziękuję! Dziękujemy wolontariuszom! Dziękujemy wszystkim tym, którzy zorganizowali nam na Równi Krupowej Basecamp, wszystkie namioty tutaj, scenę i wielką imprezę, która się zaraz po tańcu zacznie. Dziękujemy wam, wolontariusze, dziękujemy bardzo!
No brawo, brawo dla nich! No, dobra. Dobrze, moi drodzy, e, stwierdziliśmy, że musimy was przygotow- przygotować do tego, żebyście byli gotowi na to, co się będzie działo, jak zagrają piersi. I jaki zespół chcielibyście usłyszeć? To co? Może krzyknijmy jak, tak jak tej reszcie, która jeszcze do nas nie dotarła. Zakopane! Zapraszamy! Jestem pewny, że zaczną z takim przytupem, że całe Zakopane będzie wiedziało, że tutaj naprawdę będzie się działo. Przed wami jedyni, niepowtarzalni zespół Piersi!
Za chwilę rozpocznie się koncert zespołu Piersi. Przypominamy o zakazie nagrywania koncertu.
Kino rock'n'rolla, czyli Andrzej Jasiek i ich dziewczyny oraz zespół Piersi. To już nie przyszłość, to już starocie, stare kino tak zwane. Ukłonimy się Państwu w pas. Dziękujemy bardzo, Piersi was kochają!
I wielkie brawa dla naszych pomocników. Dziękujemy i pamiętajcie, kochajcie Tatry, kochajcie Bałtyk i kochajcie Polskę. Dziękujemy bardzo! Tak. Tata, zrobisz zdjęcie? Dam ci numer konta, to tato wpłaci pięć stów. Jeszcze raz, dzięki serdeczne, dobrej nocy, wszystkiego dobrego, kochani.
Prze- Przede wszystkim chciałbym podziękować wam, bo bez was to by się nie udało. Już mam potwierdzone info, moi drodzy, że przebiliśmy ilość wolontariuszy, którą mieliśmy w zeszłym roku i było nas ponad cztery tysiące! I to jest dzięki wam!